Halo, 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 hej, witam wszystkich bardzo serdecznie. Słuchajcie, dzisiaj jest kolejny tydzień w G T A Online. Co tym idzie, są nowe zniżki, nowe promocje i w ogóle. Jeżeli chodzi ogólnie o sam tydzień, dzisiejszy tydzień można by powiedzieć, że jest skupiony wokół wyścigu, więc mamy dzisiaj wyścigowy dzień, wyścigowy tydzień, a może bardziej bym tak to mógł nazwać. I wraz z tym też tygodniem oczywiście pojawiła się nowa zawartość, jednakże zanim oczywiście do tej zawartości przejdziemy, są oczywiście zniżki. Tak samo jak wcześniej, zniżki też pojawiają się tutaj w salonie w ogóle. Jak teraz wchodzę do tego salonu, bo ja nie widziałem, jaka jest jego zawartość. Jak widzę te formuły u Simeona, ja się nie mogę, ale się chłop dorobił, nie? Simeon, że ty takie fury sprzedajesz? Trochę tak, nie? Ależ takie fury tu masz. Ogólnie akurat jedna z nich jest najważniejsza, ale zanim zaraz do tego oczywiście przejdziemy. Pierw oczywiście mamy na stronie internetowej do kupienia dużo samochodów. Przejdźmy sobie samochodami. Po pierwsze pojawił się nowy samochód, czyli ten, taki zielonkawy. Ja nie wiem, co do niego mogę powiedzieć, że ma całkiem ciekawy wygląd, no i kosztuje w okolicach dwójki. Czy to dużo, czy też nie, ciężko jest mi na ten moment powiedzieć. No ale tak, pierwsze co to w kategoriach dwudrzwiowe yy, mamy, widzicie, Pegasi Torero X O. Wjeżdżamy sobie troszeczkę niżej, Grotti Itali G T O, jeden z fajniejszych samochodów, bardzo szybki. Ocelot Pariah, też bardzo szybki samochód. No i w kategorii specjalnej mamy dwie formuły, które są też u Simeona w zasadzie. Tak, jedną zniżkę mamy na S S S w kategoriach dwudrzwiowe, Vapi Dominator A S P. W sumie tyle, jeżeli chodzi o S S S i w... Tak, jest zniżka na Avengera. Ja co prawda mam go kupionego, dlatego nie mam na niego zniżki, ale zniżka na Avengera. Pewno tylko na sam zakup i na tym koniec, na inne rzeczy już. I to tyle, jeżeli chodzi o zniżki na stronach internetowych. Tutaj mamy Dominatora A S P. W ogóle też mówię, fajnie, że nie porobili takie zniżki, że nie stoją w salonach, ale mówię, to powinny być jakieś oznaczenia w stylu zniżka, czy coś w tym stylu. Mianowicie w drugim salonie mamy zniżkę na samochód, którego no nie ma, czyli tutaj mamy, widzicie, Lynxa. No a tutaj obok to jest tam Torero X O, no ale go akurat można normalnie kupić, także on jakby się nie liczy. Lynx to nie da się kupić, więc tylko tutaj możemy go mieć. Jeszcze jest jeden samochód, który jest na zniżce, który też nie da się nigdzie indziej kupić. I jeżeli ktoś go nie ma w swojej kolekcji, trzeba go sobie zakupić w tygodniu. Mianowicie o tutaj, bo tutaj są, jak widzicie, różnego rodzaju tam samochody, co nie? Ale najważniejszy jest ten osiemset jedenaście. osiemset jedenaście też się nie da w inny sposób kupić niż teraz w salonie. Także jeżeli ktoś byłby zainteresowany kupieniem, jak widzicie, kosztuje sześćset osiemdziesiąt. Ono jest też na zniżce, więc jest trochę taniej. No i w sumie jeżeli chodzi też o zniżkę, poza oczywiście samymi w sobie samochodami, mamy też oczywiście nieruchomości, które też są na zniżce. Mamy jedną nieruchomość, która jest na zniżce, a mianowicie są, jest nim warsztat. I to Chyba tyle, jeżeli chodzi o to, bo wszystkie inne rzeczy, jak tu widzicie, są normalnie. Sam warsztat sobie można kupić taniej. Ten akurat, co tutaj zaznaczyłem, to jest akurat najtańszy do kupienia warsztat, on kosztuje milion. Nim akurat są dosyć opłacalne zlecenia, no, no znaczy dosyć opłacalne. Jak będzie na nie premia, bo czasem się pojawia na nie premia razy trzy, to yy, taki warsztat zwróci wam się tak o. Ale pewno zgaduję, że jak będzie premia na ten warsztat, to też może być no, premia na te zlecenia. Jeżeli będzie, mówię, jeżeli będzie premia na zlecenia, to może być też zniżka na warsztat. No i tak, ogólnie w tym tygodniu jest dosyć ciekawa rzecz, ponieważ nie ma żadnych premii razy dwa, tylko są same premie razy trzy. Dosłownie. Jako że, jak powiedziałem na początku, jest to tydzień wyścigowy, to w zasadzie wszystkie premie związane z wyścigami są. No i też na akcji społeczności też są e, nowe mapki oczywiście. Pewno zgaduję, że każda z tych mapek będzie wyścigowa też, no, bo to akurat nie było wiadome, ale każda mapa, która jest na premii razy trzy, to jest po prostu nowa i to jest, są wszystkie wyścigi. To akurat jakiś tryb deathmatchowy jest, czyli to widzicie, to jest na premii, no to tak, no to tryby y, społeczności są, no i stworzono do Rockstara i w zasadzie od razu już wam mogę powiedzieć, to są wszystkie wyścigi. Pierwsze to są wyścigi na pojazdy specjalne z Import-Export, czyli to są Blaze Aqua, na przykład Deluxo też jak widzę się znalazło, no ale pojazdy specjalne, Hot Ringi też są, no Voltic Rage, ale to cały czas to są pojazdy specjalne z Import-Export, Stromberg też mamy, mamy Trustera, też jakiś wyścig się znalazł. Oczywiście wraz z tymi wyścigami jest po prostu event, ale o tym evencie opowiem wam jutro dokładniej, przybliżę po prostu wszystko. Oraz jeszcze w wyścigach, poza tym jakby formuły na zniżce, to też mamy tutaj wyścigi. Co prawda nie są to wszystkie wyścigi, no tylko konkretnie to będą mianowicie bolidy, czyli tak zwane open wheel, otwarte kółka. Wyścigi z klubu samochodowego, czyli pościg oraz wyścig uliczny. Jeszcze poza tym na premierę razy trzy jest jeszcze A P, bo tutaj akurat nie jest napisane, ale jeszcze jest A P, czyli co to jest A P? Mianowicie to jest tutaj ten mój poziom reputacji. Za taki poziom reputacji możemy sobie mieć zniżkę na samochody stąd oraz oczywiście na na przykład ubrania. Też możemy sobie kupić po prostu ubranka, które znajdują się o tutaj. Są to wszystkie jakieś tam buciki, one są wszystkie odblokowane, jak widzicie, to potrzebuję na przykład dwusetny level, żeby mieć takie białe buciki, nie? W ogóle nie wiem, średnio gdzieś tak powyżej dwustu pięćdziesiątego. Tutaj na przykład mamy, jak mamy stroje wyścigowe, to tutaj mamy taki jeden specjalny, to jest za tysięczny poziom. On jest brzydki, ale wiecie, wbicie tysięcznego levela i popisanie się, że ktoś z was ma taki strój, no robi wrażenie, co nie? Zwłaszcza że jest tydzień wyścigowy, to akurat y, jeszcze coś takiego by nawet miało sens. I pomyślę nad tym jutro. No ale wiecie, to są dosłownie wszystkie rzeczy. Nakrycie jakiejś głowy, tam nie wiem. Też oczywiście kupowanie tych rzeczy też daje na mapę, ale to nie jest akurat na premii, z tego co wiem. Pełno tutaj takich jest, nie wiem, możecie różne koszulki. Tu jakaś koszulka za czterysta. Tu w ogóle mam jakąś odblokowaną koszulkę za dwieście czterdziesty piąty poziom. Nie wiem skąd nawet, dlaczego ją mam w ogóle odblokowaną, skoro nie mam takiego. Może była rozdawana, albo z jakąś kupowaną, kupowanym wozem, ciężko powiedzieć. To się jakby liczy, nie? I jeszcze oczywiście wraz z tym, poza oczywiście jeszcze jednym pojazdem, który tam była mowa, czyli tym na legendary, Pendra Lacrute, mamy jeszcze dodatkowo jeszcze jeden pojazd. Uwaga, w sklepie, którego nikt raczej z was nie odwiedzał często albo bardzo rzadko, czyli tutaj. Widzicie, pojawiły się dwa nowe rowery, a wraz z dwoma nowymi rowerami też oczywiście jest yy, nowa próba czasowa. Tutaj wyjdę, to wam ją pokażę, gdzie akur- aktualnie się znajduje. A nowa próba czasowa, słuchajcie, znajduje się aktualnie w tym miejscu. Za tą próbę czasową, bo ona będzie codziennie do robienia. Codziennie, codziennie ona będzie. Nie wiem, czy trzeba mieć w ogóle rower, żeby móc ją robić. Szczerze, no nie próbowałem, więc dopiero mówię, jutro wam o tym opowiem. Ale za ukończenie tego dostajecie pięćdziesiąt tysięcy i tysiąc R P. Czy to się będzie opłacało? Nie wiem, no mówię, jak będzie ten więcej na temat tego eventu wyścigowego, to się wtedy dowiem, żeby wam opowiedzieć, czyli dopiero. I to tyle, jeżeli chodzi o ten tydzień. Jak widzicie, tydzień jest tematyczny, ciekawy, także no będzie co robić w tym tygodniu, przynajmniej przez jakąś chwilę, żeby móc się pobawić. Także no co, to byłoby na tyle, do następnego, cześć.